Witajcie w milion pięćset sześćdziesiątym pierwszym odcinku Młody, znaczy recenzji kolejnej książki z uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy. Wywyższenie Horusa trudno nie porównać do Krocząc w strachu, czyli pewnego benchmarku, przynajmniej do tej pory, dla wszystkich pozostałych książek z uniwersum. Więc czy Wywyższenie Horusa jest lepszą lub przynajmniej na tym samym poziomie książką, co Krocząc w strachu? Nie. Czy jest dobrą książką w ramach całego uniwersum? Zdecydowanie tak. Strategiczny błąd, który jest częstym grzechem nie tylko książek z Warhammera czterdzieści tysięcy, ale w tymże cyklu nurcie często się pojawiającym, czyli wrzucenie wątku, który nie jest wątkiem Space Marines, a powiedzmy zwykłych ludzi, tudzież e, zwykłych żołnierzy, a co gorsza, nie jest to wątek przesadnie interesujący. W tym wypadku jest to wątek upamiętniaczy, czyli mówiąc po polskiemu kronikarzy, czyli specjalnych w cudzysłowie oddziałów, których zadaniem jest ah, kronikarstwo zdarzeń na froncie Wielkiej Krucjaty, a będąc bardziej konkretnym, Horusa i jego dzieci, którzy jeszcze tak się nie nazywają i że w ogóle, i że w ogóle jest tutaj sporo smaczków fabularnych, które powinny zostać docenione przede wszystkim przez fanów uniwersum, ale to już wchodzimy w plusy, a my jesteśmy ciągle na minusach.
You bastard!
Minusem jest też moim skromnym zdaniem, choć niewielkim i bardzo subiektywnym, przedstawienie samego Horusa. Bo znowuż benchmarkiem będzie tutaj Krocząc w strachu i tam dosłownie na kilku stronicach książkowych Horus został przedstawiony fantastycznie, nie tylko przed, w cudzysłowie, swoim upadkiem, ale również po swoim upadku. I tak oczywiście dostrzegam zależność, że jeżeli pykło na kilku stronach, to również zaledwie kilka stron było, by można na nich było się wyłożyć, tak bardzo łopatologicznie. To prawda i zdecydowanie Wywyższenie Horusa ma więcej przestrzeni do tego, żeby packnąć na twarz. Na twarz oczywiście się nie wywala, ale w porównaniu do Krocząc w strachu jest gorzej.
Oh.
Natomiast bez e, absolutnie mrugnięcia można powiedzieć, że książka robi kilka rzeczy świetnie. To znaczy jest niezwykle bogata w lore. E, ilość postaci, które mają znaczenie dla uniwersum po upadku i hmm, nie, no trudno spoilować na tym etapie jedno z najważniejszych zdarzeń w całym uniwersum, czyli kiedy Horus ginie, tak? Czyli wszystkie postaci, które pojawiają się przed jego upadkiem, po jego upadku, a także po jego śmierci, potrafią pojawić się i tutaj, i to jest bardzo fajne, bo mamy pewne spojrzenie w postaci ważne, jeszcze raz dla uniwersum, a także to, kim były. Kolejnym bardzo fajnym smaczkiem jest to, że mamy przedstawione tutaj zdarzenia, które bezpośrednio poprzedzają upadek Horusa. I nie tylko upadek jego samego, ale również jego legionu. To, co jest bardzo fajne i zrobione z wyczuciem, to to, że widzimy tutaj bardzo wyraźne nasiona albo kiełki upadku, czyli pycha, przecenianie swoich umiejętności przez niektórych Space Marines, niemalże pogarda względem e, innych, jeszcze nie, e, nie posiadającej, pogarda nie, nie posiadająca swoich ograniczeń, ale już pomału wschodząca, yy, bardzo silnie zakorzeniona nienawiść wobec ksenosów, nawet człekopodobnych. Mały spoiler względem fabuły, więc będę tutaj bardzo niejasny. Pomimo że Horus stara się podejść do pewnych rzeczy troszeczkę inaczej, to jego synowie są bardzo jednokierunkowi i ta cała śmietanka jest bardzo dobrze napisana. Co więcej, sama historia nie jest jakoś hmm, odkrywcza, to znaczy tak, będą, będzie krew, będą flaki, będzie chaos, będzie herezja, mniejsza lub większa, ale właśnie to te małe cegiełki fabularne, które mają ogromne znaczenie dla uniwersum potem, stanowią największą wartość tej książki, która też trzeba powiedzieć, została napisana bardzo przyzwoicie. Czy to są wyżyny literatury? Zdecydowanie nie. Czy to są wyżyny samego uniwersum? No pewnie, że nie, ale jest to bardzo przyzwoicie, solidnie, fachowo napisana książka przez autora, który zna i rozumie uniwersum, który odpowiednio narysowuje pewne postaci i gdzie tempo fabularne jest odpowiednio zachowane, gdzie widzimy rozwój, tudzież upadek niektórych postaci, a w zasadzie początek ich upadku, i to wszystko stanowi o sile całej książki, a także to, że jest w pewnym standardzie grubości, też temu nie przeszkadza. Bo gdyby to było mniej więcej w objętości Krocząc w strachu, to myślę, że nie byłoby tutaj wystarczająco dużo treści, a też nie jest książka najchudsza. Dzięki temu jest trochę miejsca, żeby się rozpisać. I dobrze, bo całościowa, całościowo książka jest naprawdę przyzwoita.
That's a joke, right?
Maybe.
I get it.
I z pewnej bardzo subiektywnej, a także próżnej noty bardzo czekam na książkę, która oczywiście Warhammera czterdzieści tysięcy, która w odpowiedni sposób zdefiniuje Horusa, która nada mu odpowiednie tony szarości, ciemności, a także światła, która odpowiednio odda mistrza wojny i także to, co doprowadziło go do upadku. Na razie pewnym pikiem jest wspomniany już Krocząc w strachu, choć notabene ta książka absolutnie ma bardzo niewiele wspólnego z Horusem i decy- koncentruje się na Sanguiniusie, ale to inna, inna recenzja, inna rozmowa. I tak jak, w ksią- jak we wspomnianej książce, czyli Krocząc w strachu, Sanguinius został określony, tak właśnie Horus potrzebuje być określony przez jakąś książkę. I czy ta książka istnieje, i czy istnieje jakiś autor, który potrafi to zrobić, który potrafi to zrobić? No, wydaje mi się, że na jakimś etapie wspólnie się o tym przekonamy.
No. No. No.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.